Tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem mamy te różne fajne rzeczy, które każdemu przydadzą się i każdemu powinny się podobać. Niezależnie od tego, jak ma blisko czy daleko do kościoła, kiedy ostatni raz widział się, czy na resztę życia pokłócił z własnym proboszczem czy biskupem, bo są ludzie, ludziska, księża i księżyska, różnie bywa. Ale jeśli nie z pobożności, to z ostrożności. Brońmy krzyża, bo tylko to wyznacza standard dla wszystkich optymalnie bezpieczny. Standard z równością wobec prawa, której nie ma w dziejach świata, nie ma równości wobec prawa bez przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. Z rozdzieleniem władz, nie masońskim rozdziałem Kościoła od państwa, tylko rozdzieleniem władzy świeckiej i duchownej. No więc, ponieważ to się tak dość często zdarza w moim życiu politycznym, do którego przeszedłem z czasem na pełny etat, a może nawet więcej etatów, w tym życiu od czasu do czasu ktoś tam zawsze westchnie, że może całkiem do rzeczy mówię i może całkiem nieźle to wygląda. Ten PIT, CIT do likwidacji, to wygaszenie ZUS, to zniesienie barier dostępu dla małych, średnich mikroprzedsiębiorców, ta geopolityka pokoju, a nie wojny, ta koncepcja normalizacji stosunków i wewnętrznych, i zewnętrznych, przede wszystkim z najbliższymi sąsiadami, i na zachodzie, i na wschodzie. Ścieżka dyplomacji, a nie ścieżka wojenna. Więc niektórzy tak wzdychają nade mną, że może całkiem do rzeczy to wszystko. No tylko po co ten krzyż? Czy Braun nie prezentowałby się całkiem do rzeczy, gdyby nie to szczęść Boże? Gdyby nie to, co dla niektórych jest felerem, wadą, obciążeniem. Więc ja tłumaczę wam, szanowni drodzy, którym to może przeszkadzać. Jeśli wam przeszkadza, to znaczy, że No cóż, że nie macie tej łaski zrozumienia, jak ważne to sprawy. Ale jeśli one dla was są nieważne, to nie powinny wam przeszkadzać. Jeśli są dla was nieistotne, nieoparte na waszej prawdzie, no to po prostu potraktujcie to jako moją nieszkodliwą słabość, a mnie wierzcie na słowo, że bez tego krzyża, jeśli nie potraktujemy go właśnie jako znaku standardu prawno-ustrojowego w Rzeczpospolitej, nie będzie żadnej z tych rzeczy, której tak pragniecie.